Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk, założyciel pierwszego w Polsce Keto Centrum, centrum dietetycznego, w którym specjalizujemy się w pomaganiu innym za pomocą diety keto, diety carnivore oraz diet niskowęglowodanowych. A dziś zapraszam Was na film, bardzo ciekawy film, w którym porozmawiamy sobie o tym, co Amerykańskie Stowarzyszenie Kardiologiczne ma do powiedzenia na temat cholesterolu żywieniowego. Ponieważ całkiem niedawno American Heart Association przyznało, że dotychczasowe wytyczne odnośnie konsumpcji cholesterolu, a raczej ograniczenia konsumpcji cholesterolu, były wyssane z palca i nie mają zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością. Ciekawi? Zapraszam serdecznie do dalszego oglądania. W 2019 roku został opublikowany bardzo ciekawy dokument, w którym AHA, American Heart Association w skrócie, przyznaje się zasadniczo do tego, że wszystkie dotychczasowe rekomendacje odnośnie ograniczania cholesterolu w diecie były błędem i nie mają zbyt wiele wspólnego z nauką i tak naprawdę bez powodu kazali ludziom ograniczać cholesterol w pożywieniu. Bardzo ciekawy dokument, wydaje mi się, że był bardzo rzadko poruszany i bardzo rzadko przytaczany, a warto o tym mówić, no bo AHA jest instytucją, która bez wątpienia bardzo mocno przyczyniła się do tego, że dziś mamy tak ogromne fobie cholesterolowe. Ludzie tak bardzo boją się spożywać masła czy też jajek właśnie ze względu na cholesterol w nich zawarty, więc tym bardziej warto zobaczyć, co ta instytucja ma do powiedzenia, kiedy nagle nieco zmienia tutaj biegun i mówi inaczej niż do tej pory. Krótko o AHA, jest to organizacja non-profit w Stanach Zjednoczonych, która finansuje badania medyczne w kontekście układu sercowo-naczyniowego, edukuje konsumentów w zakresie zdrowego trybu życia i wspiera <laughs> odpowiednią opiekę kardiologiczną w celu zmniejszenia niepełnosprawności i liczby zgonów spowodowanych chorobami układu krążenia oraz udaru. Patrzcie, że się tak trochę zaśmiałem, ale myślę, że większość z Was już dobrze wie, jak to oni sponsorują badania i jakie badania, i dobrze wie też, jak te ich świetne rekomendacje odnośnie żywienia w kontekście zdrowia układu sercowo-naczyniowego wyglądają. Zresztą zobaczymy w kilku cytatach późniejszych właśnie z tego opracowania, ponieważ to, o czym dzisiaj mówię, to jest opracowanie, które oczywiście, jak się w nie wgłębimy, dość jasno, jasno pokazuje, że tam między wierszami przyznają się do błędu i do tego, że tak, cholesterol żywieniowy nie ma nic wspólnego z chorobami serca, wiemy to już dzisiaj, ale to nie jest tak, że oni w tym opracowaniu powiedzieli jasno, posypali głowy popiołem i powiedzieli przepraszam. Nie, tam oczywiście jest dużo odwracania kota ogonem, dużo takiego mówienia, że no prawdopodobnie jest tak, ale w rzeczywistości warto dalej uważać, więc oczywiście to wszystko, co dzisiaj Wam pokażę, też trzeba patrzeć między wierszami, co jest napisane i ostateczne konkluzje nie są może takie, jak wiele osób by się spodziewało, ale to właśnie, co jest przeczytane pomiędzy, pokazuje jasno, że wnioski są takie, jakie są. A dlaczego mówię, że AHA ma na swoim koncie dużo, że tak powiem, problemów, a raczej, że przyczyniła się bardzo mocno do tego, aby powielić tezy cholesterolowe, tezy tłuszczowe, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Możecie sobie obejrzeć taki materiał, który nagrałem już jakiś czas temu, 4 miesiące temu, dosyć dawno, Tłuszcz zwierzęcy i cholesterol powodują zawał, największy szwindel w historii, gdzie mówiłem właśnie o tym, od czego się wszystko zaczęło, o badaniach Antona Keyesa, który no, zrobił piękny szwindel i od niego się zaczęła ta cała bajka i American Heart Association przez wiele lat powielało to, co on ustalił, także u góry podlinkuję Wam gdzieś tutaj link do tego filmu, zachęcam, żeby później się z nim zapoznać, bardzo ciekawy. No w każdym razie właśnie od tego się zaczęło, a AHA bardzo chętnie szła w to, brnęła i powielała kwestie omawiane właśnie stworzone na bazie oszustwa przez Keyesa i stąd do świadomości ludzi przebiło się to, że cholesterol żywieniowy jest dla nas szkodliwy, zabójczy, no i pewnie kiedy wyjecie wasz ketogeniczny posiłek składający się z kilku jajek i widzi to ktoś z waszych bliskich, to co najmniej jedna na kilka osób łapie się za głowę i pyta, czy się nie boicie, że ten cholesterol zapcha wasze żyły i spowoduje ogromne konsekwencje zdrowotne. Ok, więc tak nazywa się dokument, o którym sobie dzisiaj pomówimy. Możecie go sobie bez problemu wygooglować, znaleźć pełną wersję. Oczywiście jest niestety w języku angielskim, ale naprawdę osoby, które nie potrafią dobrze czytać w języku angielskim, szczególnie tych takich naukowych, prawda, opracowań, to ja zachęcam do tego, żeby najnormalniej w świecie brać te dokumenty, przeklejać je do translatora Google albo przeklejać je do dokumentu Word i tam sobie to tłumaczyć na język polski. To nie będzie idealne tłumaczenie, ale gwarantuję Wam, że będzie na tyle dobre, że bez problemu sobie to przeczytacie i poza paroma jakimiś tam przeinaczeniami, które i tak zrozumiecie, będzie to dokument bardzo dobrze przetłumaczony, także nie musicie oddawać tego dokumentu do <laughs> profesjonalnego tłumacza. Wystarczy Wam naprawdę tłumacz Google, żeby zrozumieć. Także jeżeli jest dla Was problemem to, że ten materiał jest w języku angielskim, to tak jak mówię, śmiało wrzućcie go sobie w jakiś translator i tak pełną wersję możecie samodzielnie przeczytać, a my tutaj omówimy najważniejsze punkty z tego właśnie opracowania, które American Heart Association dla nas przygotowało. Tutaj mamy abstrakt, czyli powiedzmy streszczenie całego opracowania, no i co możemy przeczytać? Zaznaczony tutaj przeze mnie fragment mówi, że do tej pory zebrane dowody naukowe, szczególnie w badaniach obserwacyjnych, nie potwierdzają tego, aby cholesterol żywieniowy był powiązany z chorobami układu sercowo-naczyniowego. Natomiast metaanalizy badań interwencyjnych przede wszystkim pokazały pewien wpływ cholesterolu na potencjalne problemy układu sercowo-naczyniowego, no więc na to warto zwrócić uwagę i temu się warto bliżej przyjrzeć. No i to jest już bardzo ciekawa sugestia dla nas, bo zasadniczo może wydawać się, a raczej do tej pory tak to wyglądało, że badania epidemiologiczne, czyli badania obserwacyjne, raczej pokazywały, że tłuszcze nasycone oraz cholesterol powodują choroby serca. No nagle jednak okazuje się, że można z nich wyciągnąć zupełnie inny wniosek i nic dziwnego, bo jak już mam nadzieję wiecie, badania obserwacyjne bardzo często w kontekście żywienia potrafią wprowadzać w błąd. Natomiast co dla nas bardzo ciekawe, no badania interwencyjne, czyli te bardziej wartościowe, według tutaj raportu pokazały, że być może jakiś wpływ cholesterolu jednak jest i to nie jest wszystko tak jednoznaczne, więc temu się też później przyjrzymy, no bo faktycznie, jeżeli tak by było, że badania obserwacyjne nie pokazują wpływu cholesterolu, ale badania nie wiem, randomizowane czy interwencyjne pokazują, no to raczej te randomizowane, te interwencyjne są bardziej wartościowe i to na nie należy zwrócić szczególną uwagę, no ale nie do końca tak to faktycznie jest. Trochę już spoileruję, ale zobaczycie sami. Tutaj mamy informację, że mniej więcej od 2013 albo 2015 roku nie umieszczano już w takich agendach odnośnie zdrowego żywienia dla serca informacji o tym, że należy ograniczyć konsumpcję cholesterolu do 300 mg na dobę, z tego względu, że po prostu dotychczasowe zebrane dowody naukowe nie pokazują, aby takie działanie, czyli ograniczenie konsumpcji cholesterolu, przekładało się na stężenie całkowitego cholesterolu i przekładało się na choroby układu sercowo-naczyniowego. I dlatego właśnie do tej pory, jakby do 2015 roku zasadniczo zawsze mówiło się o tym, że należy ograniczać ten cholesterol poniżej 300 mg na dobę na dzień, co jest bardzo małą ilością, bo nie możecie zjeść nawet dwóch jajek. Natomiast od 2015 roku przestano poruszać ten temat, ponieważ no właśnie gremium zauważyło, że dowody naukowe są na ten temat bardzo słabe, lepiej późno niż wcale. Ale przyznacie, że tak jak głośnym echem do dzisiaj odbija się to, że cholesterol należy ograniczać, to to, że od 2015 roku już nie należy go ograniczać, no wiele osób mogło o tym nie słyszeć. Ja na przykład nie słyszałem, żeby ktoś trąbił od 2015 roku, że cholesterol żywieniowy już można jeść w większej ilości. Także warto na to zwrócić szczególną uwagę, że to już trochę trwa, tak? Mamy 7 lat, odkąd tutaj powiedzmy nastąpiło pierwsze przyznanie się do tego, że no nie są to zbyt trafione zalecenia. Tutaj mamy informacje odnośnie badań obserwacyjnych, jeżeli chodzi o to, jak wpływa cholesterol żywieniowy na choroby układu sercowo-naczyniowego. No i na 17 badań 12 z nich nie pokazało powiązania pomiędzy spożyciem cholesterolu żywieniowego a chorobami układu sercowo-naczyniowego. No więc dosyć dużo. Oczywiście znowu tak naprawdę gdyby to było odwrotnie i nawet na te 17 badań 15 by pokazało, to mam nadzieję, że wiecie już, że to nie jest do końca tak, że badania epidemiologiczne pokazują, jak to wszystko pięknie działa. Jeżeli nie wiesz, dlaczego badania epidemiologiczne nie są dobrym miernikiem, nie są dobrym wyznacznikiem tego, jak powinniśmy się żywić, to u góry podeślę Ci materiał, ale zarezerwuj sobie dużo czasu, bo to jest około godzinny materiał, gdzie tłumaczyłem właśnie, jak wyglądają różne badania naukowe i dlaczego badania epidemiologiczne tak często wprowadzają w błąd i dlaczego tworzą tak wiele mitów naukowych. Ale tutaj widzimy, że nawet więcej badań epidemiologicznych pokazało, że nie ma tego związku, niż że jest ten związek, a co zabawne, te główne zalecenia odnośnie ograniczenia cholesterolu no, były tworzone na początku na podstawie właśnie badań epidemiologicznych. Dzisiaj widzimy, że nawet te nie potwierdzają takiego związku. W raporcie też zwrócono szczególną uwagę na produkt, który jest jednym z najbogatszych źródeł, jeżeli chodzi o cholesterol w naszej diecie, o jajka. No i oczywiście nie znaleziono związku za bardzo na temat tego, żeby jajka wiązały się z chorobami układu sercowo-naczyniowego, Nie jestem zaskoczony, też 4 miesiące temu dodawałem na ten temat materiał na kanale YouTube, ile jajek dziennie można zjadać, czy jajka mogą powodować choroby serca. Zachęcam Cię do tego, żeby ten materiał sobie sprawdzić, bo tam omawiam zarówno badania epidemiologiczne, jak i badania interwencyjne, badania randomizowane, które pokazują, że spożycie jajek nie ma żadnego związku z chorobami układu sercowo-naczyniowego. I tutaj dochodzimy do tego bardzo ciekawego miejsca, gdzie mówimy o tym, jak badania interwencyjne pokazały związek pomiędzy konsumpcją cholesterolu a chorobami układu sercowo-naczyniowego, bo jeżeli takie by pokazały, to faktycznie należy się tym przejmować, ponieważ badania interwencyjne są lepsze niż badania epidemiologiczne. Natomiast jak sobie przeczytamy, wejdziemy w szczegóły, o co chodzi, no to okazuje się, że w 17 badaniach interwencyjnych, które trwały od 4 do 12 tygodni, to co było czynnikiem, który uznawano za coś, co zwiększa ryzyko chorób układu sercowo-naczyniowego, był poziom całkowitego cholesterolu, cholesterolu LDL, czyli tak naprawdę lipoproteiny LDL oraz lipoproteiny HDL. Co jeszcze ważne, na końcu dopisane, w tych metaanalizach nie brano pod uwagę kompozycji kwasów tłuszczowych w diecie, więc na przykład nie wiadomo, ile te osoby jadły kwasów tłuszczowych roślinnych omega-6, nie wiadomo też, ile jadły kwasów tłuszczowych trans na przykład. Więc powiedzmy sobie wprost, że takie badanie nie jest zbyt dobre i naprawdę bardzo łatwo wyciągnąć z niego błędne wnioski. W każdym razie, co ważne, te badania interwencyjne nie wykazały, że osoby, które jadły więcej cholesterolu z diety, dostały jakieś choroby układu sercowo-naczyniowego, jak udaru czy też zawału, ale po prostu zmieniły się u nich niektóre parametry, które powszechnie uznawane są za duże czynniki ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego, takie jak cholesterol lub lipoproteina LDL. Czy one są dobrymi miernikami? Jeżeli znasz mój kanał, to wiesz, że uważam, że nie, a o tym dlaczego nie, to powiem za chwilę jeszcze nieco więcej. I to jest dosyć zabawne, no bo tak naprawdę jeżeli ktoś sobie przeanalizuje cały ten artykuł, no to retoryka jest tam bardzo prosta. Retoryka jest taka, że nie za bardzo są dowody naukowe na to, że można oskarżyć cholesterol żywieniowy o to, że wpływa na nasze zdrowie sercowo-naczyniowe, przynajmniej, że wpływa negatywnie, bo myślę, że u wielu osób pozytywnie może wpłynąć. Natomiast oczywiście wnioski są takie, że po pierwsze, jeżeli mamy żywność, która zawiera dużo cholesterolu, to ona też jest bogata w kwasy tłuszczowe nasycone, a więc należy ją wykluczyć i tak. Czy to prawda? O tym później. Druga sprawa, która mnie bawi zasadniczo, jest taka, że po drugie, mimo że ich analizy wykazały, że cholesterol żywieniowy nie ma za bardzo związku z chorobami serca, to jednak ustawione przez nich i ich znajomych, ich ziomków zalecenia żywieniowe zalecają niską konsumpcję produktów bogatych w cholesterol, co jest argumentem za tym, że jednak powinno się ograniczać cholesterol. Nie wiem, czy rozumiecie, jak paradoksalny jest ten argument. Czyli zasadniczo zalecenia, do których oni sami się przyczynili przez wiele lat, zalecają niską konsumpcję tłuszczów nasyconych oraz cholesterolu w kontekście zdrowia serca i to jest dla nich argument za tym, że nadal należy ograniczać cholesterol. Więc ten drugi argument jest naprawdę zabawny i trochę śmieszy to, że w jakiejś takiej pracy, która ma być naukowa i ma za zadanie bardzo poważny temat podsumować, no właśnie przytacza się taki argument, czyli Zalecenia żywieniowe, które oni sami stworzyli przez wiele lat, stosując błędną retorykę o tym, że cholesterol szkodzi, są ubogie w cholesterol, no bo właśnie przez to, że dawaliście błędne zalecenia, są ubogie w cholesterol, ale <laughs> że są ubogie w cholesterol, to znaczy, że cholesterol z diety jest raczej szkodliwy, więc nie warto go spożywać. No, kompletne szaleństwo, naprawdę nie wiem, jak coś takiego można napisać i dalej się tam doktorem tytułować. Ale no tak właśnie żyjemy w takich śmiesznych czasach. I kilka wykresów, które myślę, że Wam się bardzo spodobają. Do każdego z tych wykresów badania naukowe podlinkuję w opisie oczywiście. I pierwszy wykres dotyczy tego, czy cholesterol całkowity oraz lipoproteina LDL same w sobie są dobrym miernikiem, jeżeli chodzi o ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Badania epidemiologiczne często mnie zawodzą, ale są takie badania epidemiologiczne, które robią wrażenie. I w jednym z takich badań sprawdzono, jak różne parametry zdrowotne wiążą się z występowaniem w przyszłości chorób układu sercowo-naczyniowego. I jak widzicie, zbadano tutaj mnóstwo parametrów. Największym czynnikiem, największym predyktorem chorób układu sercowo-naczyniowego była cukrzyca typu drugiego, co nie jest żadnym zaskoczeniem, bo jak wiemy, właśnie zaburzenia metaboliczne są najczęstszą przyczyną, jakby główną przyczyną chorób układu sercowo-naczyniowego i powodują przewlekły stan zapalny. O tym więcej mówiłem w filmie Prawdziwa przyczyna chorób serca, również podlinkuję go gdzieś tutaj u góry. Co jednak najważniejsze w tym wykresie, co Wam chciałem pokazać, to to, jak na przykład tutaj mamy cholesterol całkowity, cholesterol LDL, lipoproteina LDL, jak wygląda ich powiązanie z chorobami układu sercowo-naczyniowego, a jakim czynnikiem ryzyka jest już na przykład parametr cholesterol całkowity do lipoproteiny LDL. Albo same trójglicerydy, które też wychodzą na to, że są lepszym parametrem niż sam LDL, niż sam cholesterol całkowity. Tak samo trójglicerydy do HDL również są lepszym parametrem i jest to dużo lepszy parametr. Dlatego no właśnie, jeżeli już mamy mówić o samym LDL, to faktycznie małe cząsteczki LDL, tak, tutaj już mamy duże powiązanie, tak, ale nie całkowity LDL. Więc na to warto zwrócić szczególną uwagę, że ten LDL nie jest aż tak dobrym predyktorem chorób układu sercowo-naczyniowego, jak się mówi, i są lepsze predyktory, takie właśnie jak proporcja cholesterolu całkowitego do HDL, proporcja LDL do HDL, no tak naprawdę to jest bardzo podobny marker, trójglicerydy, proporcja HDL do trójglicerydów, ale też cholesterol resztkowy, którego tutaj nie umieszczono niestety w tym zestawieniu, a myślę, że mógłby mieć największe tutaj powiązanie. Jeszcze rzut oka na kwestię cholesterolu całkowitego. Czy cholesterol całkowity wyższy niż 200 mg na decylitr to pewne ryzyko śmierci? No nie do końca i nie wiadomo tak naprawdę, dlaczego te normy wyglądają dzisiaj tak, a nie inaczej. Znaczy wszyscy tak naprawdę wiemy, ale udawajmy, że nie wiemy. To jest taki bardzo ciekawy wykres, gdzie zebrano dane ze 164 krajów, jeżeli chodzi o to, jaka była śmiertelność przy różnych poziomach cholesterolu we krwi. I do tego zbierano dane z WHO oraz z brytyjskiej instytucji odnośnie serca. Nie pamiętam, jaka tam była dokładnie nazwa, oczywiście Wam podlinkuję ten diagram też w opisie. No i zobaczcie, że najniższy średni poziom śmiertelności, niebieska, fioletowa linia to jest śmiertelność całkowita, czerwona taka gruba linia to jest śmiertelność z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego. No one najniższe były w okolicach 220-230, wcale nie poniżej 190, tak jak dzisiaj pokazują normy. Wręcz możemy zobaczyć, że poniżej 90 to mamy niezły wystrzał w górę, jeżeli chodzi o śmiertelność całkowitą.
Ale też choroby układu sercowo-naczyniowego też rosną, tak? Więc no właśnie. Czy cholesterol całkowity w tych obecnych normach to jest taki dobry predyktor? Powiedzmy, że nie, o ile w ogóle jest jakimkolwiek predyktorem. Kolejna ciekawostka, jeżeli chodzi właśnie o spożycie tłuszczów nasyconych, o spożycie tłuszczów pochodzenia zwierzęcego, ponieważ jak wiemy, no choroby serca nie zniknęły. Rekomendacje od wielu lat zalecają bardzo niską konsumpcję kwasów tłuszczowych nasyconych, niską konsumpcję cholesterolu. No a jak to wygląda, jeżeli chodzi o faktyczne zastosowanie się do tych proporcji? No jak widzicie, od wielu, wielu lat konsumpcja kwasów tłuszczowych pochodzenia zwierzęcego bardzo mocno spada, natomiast konsumpcja kwasów tłuszczowych pochodzenia roślinnego, tłuszczów roślinnych, no bardzo się zwiększa, co jakby stoi trochę w opozycji do tezy, że to kwasy tłuszczowe nasycone są główną przyczyną chorób układu sercowo-naczyniowego, bo te cały czas są pierwszą podstawową przyczyną zgonów w Ameryce. Tutaj kolejny wykres, który również pokazuje, jak to wygląda. Mamy tutaj większy podział na masło, na łój, czy też smalec, ale też oleje roślinne. No i widzimy, jak to wygląda, co rośnie, a co spada. Wykres jest dość jednoznaczny, prawda? Masło bardzo mocno, konsumpcja jego spada, też konsumpcja właśnie łoju, czy też smalcu bardzo mocno spada, a tłuszcze roślinne mają się świetnie. Jak to wpływa na choroby? No, odpowiedzcie sobie sami. No i tutaj mamy porównanie, czyli zestawienie tego, jak wygląda konsumpcja kwasów tłuszczowych zwierzęcych w porównaniu do kwasów tłuszczowych roślinnych. Czy to rozwiązało wszystkie problemy świata, tak jak nam się sugeruje dzisiaj? Wydaje mi się, że nie do końca. I na koniec bardzo ciekawy wykres, bo zwykło się mówić, że tłuszcze pochodzenia zwierzęcego to są tłuszcze nasycone, tłuszcze pochodzenia roślinnego to są kwasy tłuszczowe nienasycone. Tutaj macie bardzo ciekawy wykres, który pokazuje proporcje poszczególnych kwasów tłuszczowych, jeżeli chodzi o ilość kwasów tłuszczowych nasyconych, jednonienasyconych, wielonienasyconych. No i taka ciekawostka, że na przykład łój wołowy ma jakieś 45% kwasów tłuszczowych nasyconych i tyle samo kwasów jednonienasyconych, kwasów tłuszczowych jednonienasyconych, czyli tych, które w oliwie są uznawane za bardzo dobre. Smalec wieprzowy ma jeszcze mniej tłuszczów nasyconych i jeszcze więcej kwasów tłuszczowych jednonienasyconych. Tłuszcz drobiowy to już całkiem 25-30% kwasów tłuszczowych nasyconych, więc ciężko mówić, że to jest tłuszcz nasycony, prawda? Większość to są kwasy tłuszczowe jednonienasycone. Najbardziej nasycony jest oczywiście olej kokosowy, który w 90% składa się z kwasów tłuszczowych nasyconych, ale to olej roślinny, nie zwierzęcy, więc to też taka coś, co warto sobie z tyłu głowy zakodować, że no, kwasy tłuszczowe nasycone to nie jest tak, że tłuszcze zwierzęce to są tylko i wyłącznie kwasy tłuszczowe nasycone. Warto mieć na uwadze. Oliwa, co ciekawe, ma jakieś 18% kwasów tłuszczowych nasyconych, więc umówmy się, że też całkiem sporo.
tylko trochę mniej niż tłuszcz drobiowy. No i na dzisiaj to już tyle, moi drodzy. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Oczywiście wszystkie linki, o których dzisiaj mówiłem, znajdziecie w opisie tego filmu, także sobie możecie zajrzeć. Tak jak mówiłem, jeżeli coś jest dla Was w języku angielskim zbyt złożone, po prostu polecam przekleić to do translatora Google, nie mieć żadnych kompleksów i sobie to przeczytać w języku polskim. Nie będzie to przetłumaczone idealnie, ale będzie to dla Was na pewno zrozumiałe. Jeżeli film się podobał, to ja będę wdzięczny za łapkę w górę, o tutaj widać, za komentarz pod tym filmem oraz za subskrypcję kanału, bo dzięki temu materiały docierają do coraz większego grona osób, a to, nie ukrywam, daje chęć do tego, by tworzyć ich jeszcze więcej i tworzyć je jeszcze lepiej. Oczywiście zachęcam Was do zamówienia książek, których jestem autorem lub też współautorem. Książka 100 pytań do ketozy, książka merytoryczna, która pokaże Wam, jak stosować dietę ketogeniczną w praktyce, oraz dwie książki kucharskie, Prosta Keto Kuchnia oraz Keto Kuchnia na każdą kieszeń, które stworzyliśmy wraz z moją żoną Natalią. Świetne książki, które oddają to, jak na co dzień żywimy się właśnie w naszym domu. I jak widzicie po tytułach, jest to żywienie proste oraz budżetowe, także zachęcam Was do zamówienia. W opisie znajdziecie link do strony, gdzie możecie zamówić książki. Jeżeli nie macie żadnej, to pakiet 3 książek zamówicie w specjalnej, nieco niższej cenie. Warto skorzystać. Dzięki wielkie za każde wsparcie, bo to również pozwala nam tworzyć więcej niezależnej, darmowej edukacji. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za Twoją uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymaj się, bądź zdrowy. Cześć!